Kongres Eksporterów, w którym uczestniczę już od wielu lat. Dla regionu lubelskiego szczególnie jest to bardzo ważne, ponieważ jesteśmy regionem stricte rolniczym, aczkolwiek rozwija się też dynamicznie przemysł.
Spotkania są niezbędne, ponieważ w zasadzie nie mamy innych możliwości, jak w oparciu choćby o uczelnię, która jest w stanie zebrać naprawdę szerokie spektrum specjalistów.
I think it is a good initiative because it was a good opportunity to exchange some ideas between, uh, for example, some countries and uh, the, some manager and activists in the economy.
Oczywiście kongres ma wielkie znaczenie, jest możliwość spotkania się eksporterów i tego świata nauki.
Menedżerowie, szefowie instytucji, choćby jak ja, który odpowiadam za port lotniczy, daje możliwość poznać ich potrzeby, daje możliwość zaoferować tym ludziom naszą usługę.
Wszystkie informacje, które możemy tu pozyskać w trakcie uczestnictwa w kongresie, są bardzo istotne dla kolejnego roku, gdzie będziemy dalej dynamicznie się rozwijać.